Previously on The Witcher Wild Hunt.
Ej?
O, obrzydliwe i kwaśne.
Ruiny warowni. Teraz nie odpuszczamy tego, bo naprawdę fajnie tak pociągnąć już ten wątek do końca, myślę. Ewentualnie tam jakieś małe skoki w bok.
Spokojnie. Teraz czekamy.
Klimacik inny, nie? Czy ta sielanka? Kto to jest? Takie zbiry?
Jest i pan winiarz.
Pan winiarz, mówisz.
To nie on.
What? Dawać na ring. Kurde, ile tego? A, nieźle. Już wiem, co podpalę. Tu jest taka mała zabawka. <laughs> Ho, A, nie mam tych wybuchających. Ale spoko. Bo musiał do zaklinacza idzie, a on znowu potrzebuje sporo hajsu, więc lepiej nie. Jeszcze ktoś? Ty? <laughs> Na beczkę się przewrócił. O nie! Odejdź. Nice. Nasi trochę dostali, ale spoko.
Wydaje mi się, czy miałeś czekać na mój znak.
Taki był plan, ale...
Świetny strzał. Dobrze, że zareagowałeś, mogło być różnie.
Do usług. To była dobra walka. Udało nam się złapać jednego z tych drani.
No to są jakieś chłystki.
Chodźmy, zadamy mu kilka pytań.
Wiedźminie, jeszcze jedno. Myliłem się co do ciebie.
Nie musimy się lubić. Ważne, żebyśmy robili, co do nas należy.
Jeżeli tak stawiasz sprawę. W każdym razie widzę, że naprawdę próbujesz pomóc. I doceniam to. Chodźmy do jej miłości. Czeka nieopodal.
Hm.
Zaraza, to ona tu jest?
Zaraza. <laughs>
Chyba nie myślałeś, że puszczę was tutaj samych. Zwłaszcza, że liczyć się może każda godzina. Przyprowadźcie tego waszego jeńca. Trzeba mu zadać kilka pytań.
Takich łysych puścili. Hmm.
Kapitanie, czyń honory.
Kto was przysłał?
Od razu burza.
Nazywają go pies i mówią, że jebał twoją matkę.
Jeszcze raz, kto was przysłał?
Narzeczony twojej starej.
Poczekaj. Jego wola. Jak nie chce, niech nie mówi. Pomoże nam w inny sposób.
Ale kurde, ostry gościu.
Wiedźminowi na pewno przyda się przynęta na bestię z Beauclair.
Że co?
Zwykle nie zgadzam się na takie wybiegi, ale w tej sytuacji zrobię wyjątek.
Rób, co uważasz za słuszne. Jest twój.
Kapitanie, niech wasi ludzie znajdą mi mocny sznur. Taki, żeby przypadkiem się nie zerwał, jak podwisimy tego tu na drzewie.
<laughs> A co?
Sznur?
Żywa przynęta dobrze działa na potwory. Pod warunkiem, że mogą poczuć zapach jej krwi, ale o to już zatroszczę się sam.
Co?
Kurczę.
Nie, kurwa, nie! Nie pozwólcie!
Nie drżyj się i oszczędzaj siły. Przed tobą długa noc.
Ale kurde, chamskie.
Nie, nie pozwólcie! Powiem!
Gdzie mieliście zawieźć te beczki?
Nie wiem.
Kapitanie, jednak będziemy potrzebować tego sznura.
Naprawdę nie wiem. To Hornic dowodził i tylko on wiedział, gdzie mam jechać. Ale teraz leży martwy. O tam!
Który?
Ostatnio wieźliśmy beczkę do magazynu portowego. Ale gdzie teraz? To nie wiem. Naprawdę, uwierzcie.
Hmm. Tego też nie będzie wiedział.
Kto cię wynajął?
On mnie zabije.
Na razie bardziej powinieneś martwić się mną. Co to za on?
No już, gadaj!
Dawaj, kurwa.
Mówią na niego Cintryjczyk.
Hmm.
Nigdy go nie widziałem, ale wiem, że to on werbował ludzi na akcję. Tak się mówiło, że pracujemy dla Cintryjczyka.
Widziałeś go?
Więcej nie wiem, przysięgam.
Hmm.
Zabrać go i zamknąć w lochu. Tam poczeka na sąd. Kapitanie, jedziemy do miasta. Zbierz ludzi i szukajcie tego Cintryjczyka. Na pewno ktoś jeszcze go widział.
Tak jest, wasza miłość. Jak tylko będę coś wiedział, stawię się w pałacu.
Nie wracam do pałacu. Nasza misja się jeszcze nie skończyła. Razem z Wiedźminem poczekamy na ciebie na posterunku przy porcie.
Ruszajmy.
Ruszajmy do miasta.
Nie ma co się ociągać, naprawdę. Ten wątek mnie interesuje. Bo te takie zadania poboczne są fajne, ale całkiem inny klimat, nie? Taki śmieszny. To są zwykle jakieś jajca. Zostawimy to sobie.
Spóźnia się.
Spokojnie. Przyjdzie.
Chciałabym już coś wiedzieć. Jak możesz być tak nieludzko spokojny?
Nieludzko spokojny.
To efekt uboczny mutacji. Wiedźmini rzadko się denerwują.
A jeżeli coś mu się stało?
Kapitan wygląda na takiego, który potrafi o siebie zadbać.
Może i potrafi, ale ten Cintryjczyk to nie byle jaki przeciwnik. Udało mu się wykraść książęce wino sprzed nosa moich gwardzistów. Gdyby nie przypadek, nigdy byśmy się o tym nie dowiedzieli.
Hmm.
A przede wszystkim to on wyznaczał wampirowi kolejne ofiary. Trzeba nie lada tupetu, żeby szantażować takiego potwora.
Cintrejczyk. No właśnie.
Wciąż nie wiemy, czy to Cintryjczyk stoi za porwaniem i szantażem. Mógł zajmować się tylko kradzieżą wina.
Nawet jeżeli tak było, to potem sprzedawał je szantażystom. Jak dla mnie to czyni go współwinnym.
Kurde, mi się wydaje, że taki będzie hardkorowy koniec.
Bez względu na to, czy to Cintryjczyk jest odpowiedzialny za te morderstwa, musimy go znaleźć. Nawet jeżeli nie jest to jego sprawka, to może wiedzieć, kim jest nasz szantażysta.
Zajebiście.
Poza tym jest jeszcze jedna kwestia, równie ważna jak to, kto zlecił zabójstwa. Dlaczego to zrobił? Słyszysz?
Ale ja nadal nie wiem, kto jest piątą ofiarą.
Ktoś idzie.
Co tak długo? Powinieneś tu być już kilka godzin temu.
Okazało się, że Cintryjczyk nie pracuje sam. Walczymy nie z jednym człowiekiem, a z całą grupą. Nasłał na nas kilku bandytów i wywiązała się walka. Jeden z gwardzistów ma złamaną rękę, a drugi strzaskane kolano. Będzie kuleć.
Oj, oj, oj.
Za twoją głowę, Wiedźminie. Też podobno wyznaczył niemałą nagrodę.
Przejdźmy do konkretów. Udało ci się czegoś dowiedzieć?
Opowiem od początku. Sprawdziliśmy, kto wynajął ten magazyn portowy, do którego wcześniej wieziono wino. Okazało się, że najemcą był podstawiony żebrak. Znaleźliśmy go i przepytaliśmy. Tego mężczyznę, który zapłacił za wynajęcie magazynu, spotkał żebrząc pod bażanciarnią. Tam pomógł nam zwykły przypadek. Kelnerka przypomniała sobie, że niechcący wylała wino na szlachcica mówiącego z cintryjskim akcentem.
Hmm.
Jak wyglądał?
Podała rysopis, jakich wiele.
O.
Przystojny, przyzwoicie ubrany mężczyzna z brodą, żadnych znaków szczególnych. Właściwie równie dobrze to mógł być każdy. Ale na szczęście pamiętała, kim była jego towarzyszka. Cintryjczyk spotykał się z Cecylią Belante.
Z tą śpiewaczką? Słyszałam o niej, podobno jest bardzo utalentowana.
Tą samą.
Cecylia.
Natychmiast udaliśmy się do jej domu. Cecylii nie było, ale przesłuchaliśmy jej służbę. Jedna z pokojówek twierdzi, że Cecylia ma się dziś wieczorem spotkać z cintryjskim szlachcicem. Zaprosiła go na przyjęcie organizowane przez Mandragorę.
Co to za mandragora?
To klub, który zrzesza miejscowych artystów. Malarzy, rzeźbiarzy, ale też trubadurów i tancerki.
Chyba był tu już. Też nie wiem.
Nigdy o nim nie słyszałem.
Robią wokół niego otoczkę bardzo ekskluzywnej loży dla wybranych. Co jakiś czas urządzają przyjęcia, na które zapraszają tylko bogatych mecenasów.
Czasem tam nie będzie turniej Gwinta? Nie wiem.
Zakładają maski balowe, a potem piją i flirtują.
Hmm. No dobra.
Wygląda na to, że jeżeli chcemy go dopaść, to musimy iść za nim na przyjęcie.
Wiedźminie, czytasz w moich myślach. Zbiorę ludzi i otoczymy miejsce spotkania. Mysz się nie prześliźnie.
O kurde, będzie ciekawie.
Wykluczone. Jeżeli Cintryjczyk rzeczywiście ma ludzi w mieście, to może się zorientować i znowu nam ucieknie.
Racja. Musimy działać ostrożnie. Najlepiej będzie pójść tam i wtopić się w tłum.
Mhm.
Dokładnie tak zrobimy.
My? Wasza miłość.
My, to znaczy ja i Geralt. Pójdę z Wiedźminem.
Kurde, tato się przymila.
Przyda mu się moja pomoc.
Gdzie odbędzie się to przyjęcie?
Mandragora spotyka się zawsze w tym samym miejscu. W rezydencji na terenie Górnego Miasta. To bardzo elitarna okolica. Geralt, przebierz się w coś odpowiedniego i spotkajmy się w Górnym Mieście w Białej Żabieży.
No, już się zaczyna. Przebieranki. Do jakiegoś pajaca. Znowu. Wino rzecz święta. Ej. Przebierz się w strój. Nie no, przebierzemy się, dobra. I idziemy <laughs> na... Na ten bal jakiś. Zobaczymy.
Zdrowia życzę.
No dobrze, to idziemy się teraz przebrać, nie? Ciekawy jaki strój tu będzie. Co my tu mamy? O, spoko. Może on mi tutaj coś uszykuje.
Sacrebleu! Co za styl! No, widać, żeście z północy.
Ale się muzyka w ogóle.
Słucham?
No dobra, dobra, tu nie ma co słuchać. Tu trzeba się przebierać. Bardzo proszę, zapraszam do mojego salonu.
No, pokaż mi, co tu masz. Ej. W gwinta?
Żarty na bok. Pokaż, co masz w tej swojej szafie.
Ale mnie kusisz.
Ależ proszę uprzejmie.
Nie no, gwincika chyba zagram. Aha. Kurde, zajebisty. No, bierzemy, nie? Buty. Dworski. A jeszcze te pantofle to mam. Rękawice nie są potrzebne. Maskę. Maska wilka może być. I zagrajmy w gwinta. Co ty na to?
Masz ochotę na par...
Dobra, <laughs> gramy. Bo ja tutaj zbieram na razie talię na ten turniej. Też i tak pewnie będę, będę grał północą, no ale dobra. To ty masz Nilfgaard. Du, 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 du. Tego nie chcę. Dwóch szpiegów. Ej, dobra talia. O, wygrana. <laughs> Już jest wygrana w kieszeni. Ale gwincik. Uwielbiam gwincika, masakra. Zawsze będę to powtarzał. Ale jest fajny, naprawdę. Tylko minigierka? Wyjątkowa. Jeszcze chodź tutaj z tenis.
O co tak muza się rozszalała? He! Spasował. Dobra. Chyba żartujesz, gościu. Ej, trzy rogi! I jeszcze manekiny. Robimy wszystkie karty? Chyba jeden w bank. Ewentualnie gościu będzie miał... Ewentualnie gościu może mieć jakąś pogodę, nie? Ale to to. Przypierdzielimy z tego. I zaraz z rogu i się skończy Dzień Dziecka. Najwyżej ściągnę mane- manekinami, jak coś się działo. Ale wątpię. Ten aby jeden róg mi będzie potrzebny. Du, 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 du. Więcej nie. Patriota chociaż chuj. Chyba żartujesz. Ale północy mam całą talię. Tak, tak, sprawdzałem. Wiem, żeby się pograło tymi Skellige, ale jeszcze nie mam wszystkich, no co. O, dawaj Turuk. <laughs> To trzynaście. Nie wiem, za dużo nie będzie, ale... Wygrać wygramy, nie? Kurde, gościu. Idzie łeb w łeb. Jak coś to serio, ściągam manekinami. Ale chyba nie będzie co zbierać zaraz. Kurde. Pasować? No jak spasuję, mogę jeszcze przegrać. Coś to wezmę sobie szpiega. No. Kurczy syn. Dobra, postawimy. Przydadzą mi się karty, bo on tutaj ma jeszcze. Dobra, jak coś to balista, ale tu z gulety. sto pięćdziesiąt. Wiesz co, chodź też. Fajna partyjka. Taka łatwa, ale nie do końca. Dużo kart jest na stole. Też chodź. Dobra, jeszcze Triss. Manekin. Skurczy syn.
Dobra. On ma jedną kartę. Talara. Pierdolę. Fajna partia. Dwie karty. Jak tutaj mi pogodę przypierdzieli, mogę przegrać. Zostawię ten róg. Ale miazga. Ciekawe, co on tam ma. Ja mam sto osiemdziesiąt dwa punkty już. sto trzy. Ale ostro. Nie, dobra, ale nie przegram chyba. Bo mam dwa rogi. Dobra, tu. sto dziewięćdziesiąt cztery. Ale się zdziwię. Szpieg. dwieście osiem. Róg dowódcy. I dwójka. Dobra, ale mega partia, nie? dwieście osiem na sto dwadzieścia siedem. Kurwa ostro. Przebierz się w strój. To dobra, co tu kupiłem? To, to i to. Rękawice. Dobra. I maskę jeszcze, nie? <laughs> Młody berserker. Zajebiście. Opłacało się. To teraz idziemy na spotkanie już. Dobra, jestem. Dokładnie tu? Dokładnie tu. Fajny ten gwint. <laughs> dwieście osiem.
Spóźnia się. Czemu mnie to nie dziwi?
Hmm. Nie lubię, jak się ktoś spóźni. Porwali ją? Nie.
No proszę. Nie przypuszczałam, że masz takie wyczucie stylu.
O kurde.
No, Geralt, wyglądasz naprawdę nieźle. I nawet masz maskę. Tylko nie taką jak trzeba.
Czemu nie?
Hmm.
Członkowie Mandragory noszą trochę inne. Przyniosłam ci jedną. Masz, załóż ją.
Dzięki.
Dlaczego noszą te maski?
No to nawet pasuje.
Pewnie myślą, że to takie romantycznie tajemnicze. Ale prawda jest taka, że dzięki temu trudniej poznać, kto po pijanemu podszczypuje młode artystki.
No dobra, wiadomo.
Chodźmy. Przyjęcie na pewno już trwa.
Mhm. Dobrze, że schowałeś broń. Inaczej na pewno by nas nie wpuścili.
A co, ej? Z giwerą? To może być śmiesznie.
Masz jakiś pomysł, jak znaleźć tego Cintryjczyka?
Zobacz.
Musimy uważać, żeby go nie spłoszyć. Lepiej pytać o jego partnerkę, Cecylię. To nie wzbudzi podejrzeń. Znajdziemy ją, to znajdziemy też jego.
Tak, masz rację. Musimy być ostrożni. Chodź, nasza kolej.
Hmm.
Szanowna pani, łaskawy panie, mam niebywałą przyjemność powitać was na przyjęciu Mandragory. Dzisiejszego wieczoru szczególnej waszej uwadze polecam widowiska przygotowane przez artystów naszej społeczności.
Opowiesz nam o tych widowiskach?
Dzisiejszego wieczoru Mandragora ma zaszczyt przedstawić trzy wspaniałe pokazy. Pierwszym z nich był koncert wyśmienitej Cecylii Bellante, śpiewaczki o głosie szlachetnym niczym diament.
Mhm.
Niestety, jej występ już się skończył.
Co?
Szkoda. Bardzo chcieliśmy posłuchać.
Na szczęście zdążyliście na pokaz wielkiego Calestiego, mistrza iluzji wizualnej. Przyjechał do nas aż z dalekiego
Ej, Zofiru, tam ci co?
Iluzja wizualna, ciekawe. Kim jest trzeci artysta?
Trzeci i czwarty, bo jest ich dwóch. Mowa o braciach Tuwena, prezentujących swój najnowszy mimodram.
Bardzo zależy nam na tym, żeby spotkać dzisiaj Cecylię Bellante.
Należą państwo do jej wielbicieli? Na pewno będzie dziś nie jedna okazja, żeby z nią porozmawiać.
Okej, no to dobrze.
W tym tłumie niełatwo będzie ją znaleźć. Może mógłbyś nam trochę pomóc?
Hmm, nie wiem, gdzie jest teraz, ale wiem, jak ją znaleźć.
Słuchamy.
Szukajcie kowirskiej orchidei.
Powirskiej orchidei.
To znaczy?
Cecylia ma ją wplecioną we włosy. Po orchidei poznacie ją bez trudu.
Proszę, proszę. A Jaskier zawsze mi mówił, że artyści klepią biedę.
Mm. No nie wiem, chyba nie ci.
Ta rezydencja nie należy do żadnego z nich.
Ale fajne najazdy kamery są, ja pierdzielę.
Oni są tutaj tylko gośćmi.
Zmienili to trochę, ale dobra.
Właścicielką rezydencji jest Oriana. Patrz, to ona, tam na balkonie.
Widzę ją. Nie nosi maski?
To byłoby bezcelowe. I tak wszyscy wiedzą, że to ona.
Poszukajmy Cecylii. Jeżeli znajdziemy ją, to znajdziemy też Cintryjczyka.